Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
A więc witam wszystkich. Dzisiaj znowu na karpiach. Tam dalej wodę pompuję, jest ze mną Paweł, nie?
Siema.
Robi podpórkę. Paweł będzie łowił na pickera. Ja na spławik. Ja na własną zanętę. Karpiowo-karasiowo-linową. Paweł jeszcze zostały mu ciekawostki. Ciekawostki z zimy. Łowimy na kukurydzę jak coś. I jeszcze została mu zanęta zimowa, leszczowa. A karp też jej nie ominie raczej po dodatku kukurydzy. Paweł rozrabia zanętę. U niego zanęta czarna. Taki dziwny trochę ma. Zapach jaki?
Jakiś taki błotny.
Błotny? No taki błotny trochę. Trochę jeszcze, trochę, niedużo.
Czekaj, bierzko, bierzko, bierzko.
Pickera, Bjork, Cox to jest, tak?
Koks.
No. Dobrze chyba. Tak, aby to nie było za bardzo przemoczone.
Dobra, daj.
Pokaż.
O, a tak o.
No dobrze, w sam raz. Dodaj z garść dwie kukurydzy.
O, karpik wyskoczył.
Karpik? Nie wiem, może tak.
Samo się obraca, samo wyskakuje.
Garstkę dwie kukurydzy.
Kurde.
Wodę też można dodać. Woda jest dobra. Słodka jest. Już. Mhm.
Jeszcze deczko. O.
No, Paweł rozrobione, teraz ja. Ze swoją zanętą. Zaraz ja swoją zanętę rozrabiam. Kurde. No jakiś kilogram, może kilo, półtora kilo, półtora kila. No u mnie zaraz. Akurat równomiernie wodę wlałem. Zanęta gites. Szybko dzisiaj rozrobiłem zanętę. Tyle od razu wlałem wody, ile potrzeba było. Kule się formują.
Daleko rzucasz od brzegu?
Ja blisko rzucam. Co jeszcze możesz podnęcić garść kukurydzy? Ja też kukurydzy dodam. Widzicie, jaką nową kukurydzę testuję. Dobrze, powinno starczyć. I wymieszamy to.
Ale bardzo daleko od trzeba?
A jak chcesz, jak coś dużego chcesz, to może dalej, jak coś mniejszego, no to się możesz pobawić przy brzegu.
O, tam była, to tam.
A więc ja uformuję sobie ze dwie, trzy kule.
Widzicie?
Widzę, widzę, no chcesz. Ja ze trzy kule uformuję sobie jedna. Kula się dobrze formuje jakoś. Druga.
No takaś, tutaj trochę jakaś gorsza ta się formuje. Trzecia kula. Trzy kule. Zaraz będę je rzucał. Wy już chyba wiecie, gdzie będę rzucał. A, no dobra, no to może.
Co było, od razu przyszło otoczenie.
Nęcę. Ale ta kukurydza utonęła, nie? Tak, ona tonie. I tutaj przy brzegu mówiłem.
Ojej,
No, zarzuciłem zestaw.
Wyrzuciłem ci, nie? To tak ktoś pewnie przepływał i tak.
No. Nęcę kukurydzą. Tam taki pan był. To mówił, że to nawet ładna ryba jest, tylko na drugiej stronie. Tu drobnica.
Czemu tam to jest?
Na razie tutaj o, zobaczymy jeszcze, no też. Zanęciliśmy tutaj. Dobra, pół paczki zostało jeszcze. Jeszcze jest czas. A więc łowimy kukurydza i łowimy. W końcu jest karpik. Nieduży, ale zawsze taki ucieszy. Kukurydza posmakowała, zanęta oczywiście. Luk się spisuje. Mogę robić kurczę firmowe zanęty. I 5 zł kilogram mogę sprzedawać na Allegro. Jeszcze tylko wystarczy sobie nagrać pracę zanęty pod wodą. Jak ryby wchodzą w zanętę pod wodą, zareklamować się i można sprzedawać zanęty. No karp nasrał na mnie. Zaraz wam pokażę jeszcze jaki glutek. Patrzcie i się uczcie. Jaki glutek. No dobrze. Karpika na razie do siatki bierzemy. Podnęcam. Kukurydzę niedawno podnęcałem i Paweł widzę, jakie grudy zanęty rzuca. O, u mnie karpiki już zanętę chyba weszły. I aby się w niej utrzymały. No Paweł rzuca, Paweł na razie nic, chociaż kilka brań miał. Ale chyba taki karaś...
Rzuć tak fajnie.
No, coś tam u siebie bierze też, ale karasiowe brania u mnie. Jest malutki odjeździk jakby był. Był tylko. Kolejne branie. Przymierzenie. Na razie stoi spławik. Na razie stoi, czekamy chwilę. On praktycznie cały czas bierze, niedawno karasia miałem. Ale też podhaczyłem go. Karasie tutaj się podhaczają jakoś. Ten tak za oko się podhaczył. Karasia wypuściłem. Na spławiku co chwilę coś tam drga spławik. Spławik leży, bo jest bardzo duży grunt ustawiony. Ale jak weźmie, to i tak czy siak będzie widać wszystko. A więc łowimy na razie słabo, bardzo słabo. Czuł Pawło na pikerze, co chwilę coś tam bierze, dziubie bardziej. U mnie na spławiku raz na jakiś czas też coś dziubnie. Ale karpie gdzieś w innym miejscu są. Podobno tam na wprost wysepki. A mury ładne pływali. I pływają. Następnym razem jak tutaj przyjadę, to właśnie wezmę feedera. Tak na wprost wysepki z tamtej strony rzucę. Ale z spławikiem chyba to ja pójdę.
Będę się bawił. Paweł ma karpika. No jest ładny. Widzisz? Się udało pod koniec. I mówiłem ci, że przy brzegu będę brać karpik.
Posiedźmy jeszcze chwilę.
Ale ładnie wziął, nie? Tak już pociągnął to. Myślałem, że za wcześnie zaciąłeś. Zaraz do siatki weźmiemy. Dobra, fajnie.
Co tu mu wyłazi?
Co? Co włazi?
Coś czerwone, patrz.
Gdzie? No jest. Mój bardziej łuskowaty, będziemy pamiętać. Daj jeszcze kamerę.
Uważaj!
Nie, nie, nie. Nie powinien. A, karpik. Widać?
Widać.
Do siatki. I do łożyka już masz swojego. Widzisz, jaki jestem?
Czułem go.
Co?
Czułem go.
No.
Bo już tak szczytówkę inaczej.
Bo jak to? Było wiesz, jak wygięło lepiej. No i dwa karpiki zawsze coś już. Jeden Paweł, jeden ja. Jest? Jest?
Nie.
Walczy, nie?
O, ten większy.
Widzisz? Ci mówię, że czuć, nie? No ładnie wziął. Odhaczę, ja ci już nie będę odhaczał, bo kameruję.
O, ten go wszystko okowany.
No to grubszy trochę. Lekko się podhaczył, nie?
Za wąsa.
Nie, no może? Może tak. Otwieraj siatkę. Podaj. Nie, do wody nie uciekniesz wtedy daleka. To łysy prawie. Bez łuzek. Ze 20 lat to by były potwory. Czekaj. Już nie ucieknie.
Ojej.
No i karpiki biorę. Ładnie na fiderku teraz. Ten...
Ej, co ty się zaczepił?
Zaraz. To tak pomachaj siatką lekko. Już. No i teraz ten ładnie wziął, nie?
No. A fajnie, bierze czy nie? Tu bierze.
U mnie buńkuje przy spławiku, ale u mnie buńkuje przy spławiku, coś tam szaleje, ale wziąć nie chce, to ładnie wziął.
Co? Czekaj, posiedźmy.
A więc tych połowów to chyba na tyle. Wpadły 3 karpie, jeden karaś. Karasia nie nagrałem.
Jeszcze zobaczymy.
Co, jak Paweł oceniasz wypad dzisiaj?
Fajne.
Fajnie?
Dobrze. A ty gadałeś, dla mnie ciulowy.
Dobrze chyba, nie? Czemu się no? No mi tak średnio. Ostatnio fajnie było. Bo nałowiłem tych karpie, aż miałem dosyć ich. A dzisiaj? Dzisiaj jestem wkurzony, to nic nie bierze. Ostatnio byłem wkurzony, to za dużo bierze.
On nie wie, czego nawet chce.
No.
On by chciał jednego, ale takiego 19 kilo.
Tak. Dobra.
To byś wędkę nie wiem, czy wyciągnął.
A więc nagramy tylko może wypuszczanie. Chyba tyle. A więc tych połowów to chyba na tyle. Wpadły 3 karpie, jeden karaś. Karasia nie nagrałem.
Jeszcze zobaczymy.
Co, jak Paweł oceniasz wypad dzisiaj?
Fajne.
Fajnie?
Dobrze. A ty gadałeś, dla mnie ciulowy.
Dobrze chyba, nie? Czemu się lało? No, mi tak średnio. Ostatnio fajnie było. Bo nałowiłem tych karpi, aż miałem dosyć ich. A dzisiaj? Dzisiaj jestem wkurzony, to nic nie bierze. Ostatnio byłem wkurzony, za dużo, za dużo bierze.
On nie wie, czego nawet chce.
No.
On by chciał jednego, ale takiego 19 kilo.
Tak. Dobra.
To byś wędkę nie wiem, czy wyciągnął.
A więc nagramy tylko może wypuszczanie. Chyba tyle. A więc ja wpuszczam swojego karpika, Paweł nie wiem co robi. Ale widzę, że ledwo żywe są, mój jakiś taki żywszy. Co, też puszczasz czy co?
Mhm.
Czy później do łużyka jak będziemy dzień. Tylko też nie wiadomo, czy będzie żył już. Drugiego brać czy co?
No, no.
Czekaj, nie pluchaj, gdzie jest drugi? Ta woda była brudna jakoś, bo zmienialiśmy wodę. No, ten to zyskał. Jeden będzie żył na stówę. Ten też będzie żył na stówę, ten nie wiem.
Jezu, takowa.
<laughs> Nie, tu w las.
Czekaj.
Jeszcze oddycha. Czekaj, czekaj, on oddycha, on jeszcze złapie powietrza. To jak sobie złapał, pamiętasz tamten?
No.
Karp złapie, o jak to? Gdy płatka tak pływa, to nie złapie powietrza już.
Jechał.
Karp powinien złapać. Płatka gdy pływa już tak ledwo, ledwo, to już nie złapie.
Ja mogę?
Co? No wiesz, płatka gdy pływa ledwo, ledwo, to nie złapie powietrza, zdechnie.
Pa. Wsteczny. Go!
No dobra, tam już nie łuchaj. Tylko Symonie wiadomo, jak widzę, że oddycha. Dobra, nie wyjmuj go! To coś łapie, no zobaczymy, czy będzie żył.
Daj mi tego kija.
Na razie nie wiem, to też oddycha na razie, to może będzie żył. O, więc w tym filmiku to na tyle. Karpik, o, coś tam się wypłoszyło.
O!
Karpik przeżyje lub nie.
Idę wędkę wyciągnę.
A więc w tym filmie to na tyle, nara. Karp chyba ożył. Bo nie widać, albo na dno poszedł, ale nie widać go już.
Ale są strzelali.
No ruszył właśnie strzelanie, było widać na kamerze nawet. Powinien ożyć.
Dzisiaj upałów gitesowy.
No udany, nie? Wykonanie Pawła, wykonanie... No u mnie tak średnio słabo, ostatnio było lepiej. Zanęty, resztki do stawu wrzucim. No i to tyle filmiku.